Cześć wszystkim, pozdrowienia z Dolnego Śląska. Zapraszamy na Anarchistyczne Kalendarium, czyli cotygodniową audycję w Radio Zamek Nadaje. Lipiec, sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty, odcinek numer dwadzieścia. pierwszego sierpnia obchodzony jest Światowy Dzień Sieci Internetowej. I dziś odcinek będzie o tym, dlatego że ciężko wyobrazić sobie dzisiaj życie bez internetu, dlatego że słuchacie mnie w tej chwili za pośrednictwem internetu i dlatego, że uważam, iż internet, który jest ogromną szansą dla wielu osób, można by powiedzieć ogólnie dla ludzkości, bardzo rzadko używany jest jako ta szansa, bardzo rzadko ten potencjał jest wykorzystywany do, nazwijmy to, zmiany świata, a myślę, że zdecydowanie częściej jest to narzędzie do zarabiania na nas, do kontroli nas, no i do tego, żeby byśmy byli po prostu grzeczni. Historia internetu sięga końca lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Generalnie zaczęto go używać dla celów wojskowych. Później z czasem został udostępniony naukowcom, żeby dotrzeć do tak zwanych zwykłych ludzi. W Polsce stało się to w latach dziewięćdziesiątych, gdzie Telekomunikacja Polska umożliwiła dostęp za pomocą modemu. No i na początku pierwszą taką komercyjną stroną internetową była Wirtualna Polska już w dziewięćdziesiątym piątym roku. Dziś Wirtualna Polska, Onet i te inne bardzo znane strony moim zdaniem nie są warte do tego, żeby tam zaglądać, albo bardzo rzadko są warte tego, żeby tam zaglądać. Może częściej są tam jakieś artykuły pojedyncze, ale zasadniczo uważam to za stratę czasu. Internet dzisiaj jest opanowany przez bardzo duże firmy, przez korporacje, często międzynarodowe korporacje, ale to nie znaczy, że internet na tym się kończy. Internet, który początkowy internet tych lat powiedzmy dziewięćdziesiątych, zerowych, wyglądał całkiem inaczej niż dzisiaj, to znaczy strony internetowe miały jakiś swój styl, były oryginalne, różniły się między sobą i do dziś można takie strony jeszcze znaleźć, ale zasadniczo zdecydowana większość ruchu na internecie jest na ogromnych stronach, ewentualnie stronach właśnie jakichś tam szablonowych. I trochę o tym będzie dzisiejszy odcinek. Wbrew temu, co próbuje nam się wmówić, albo wbrew temu, co możemy sami myśleć za pomocą śledzenia różnych kanałów, które dzielą się z nami informacjami, internet nie kończy się na Google, Facebooku, YouTube i innych Twitterach. Powiem dzisiaj o kilku bardzo ciekawych moim zdaniem stronach, których sam od lat używam, czy narzędziach, których sam używam od lat i od lat zachęcam inne osoby, żeby dołączały do tej społeczności uciekania od tych korpomediów, które nastawione są na zysk, które handlują naszymi danymi, których celem nie jest to, żeby toczyła się jakaś debata na poziomie, Tylko celem właśnie jest to, żeby mieć bardzo dużo pieniędzy od reklamodawców, więc zawsze będą grały na jakieś afery, na dużych emocjach, co ostatecznie najczęściej będzie źle wpływać zarówno na nasz dobrostan psychiczny, jak i na nasze relacje z innymi ludźmi, bo bardzo łatwo jest się w internecie pokłócić, bardzo łatwo jest też przyjąć jakiś punkt widzenia za punkt widzenia społeczeństwa i tak dalej. Strona, która wystartowała kilka lat temu, to szmer kropka info. Jest to taka strona, która jest tworzona przez wszystkich użytkowników, to znaczy każdy może tam wstawić jakąś swoją treść lub treść z innego źródła można tam po prostu przekleić i później dyskutować na ten temat. Moim zdaniem dyskusje są na wysokim poziomie, o co dba też grono moderatorów i każdy, każda z nas może tym moderatorem zostać. I są bardzo różne społeczności, można oczywiście też zakładać swoje. W kwestii wolnego internetu, bo takie stwierdzenie często się pojawia u anarchistów i ludzi, którzy mają dość tych wielkich korpomediów, jest stworzona taka społeczność cyberbezpieczeństwo i globalna inwigilacja. Co ciekawe, na tym portalu jest też sporo programistów, informatyków, którzy głęboko są zainteresowani właśnie tymi sprawami i można gdzieś tam od specjalistów dowiedzieć się bardzo ciekawych rzeczy. Więc polecam tę stronę i polecam też ją dlatego, że ona jest skończona. To znaczy, jeśli przyjmiemy, że nie Facebook, nie przeglądanie jakichś korpomediów typu wspomniana Wirtualna Polska lub jakakolwiek inna, tylko szmer będzie źródłem naszych informacji, których na przykład potrzebujemy, to okaże się, że dziennie jest tam kilka postów i nie możemy przewijać w nieskończoność. To znaczy, jeśli będziemy codziennie wchodzić i codziennie widzieć tylko kilka nowych postów, to według moich obserwacji bardzo często kończy się tym, że zaczynamy się tymi postami interesować, czytać je, może później czytać więcej na ten temat, który jest tam zawarty, dyskutować z ludźmi. Wydaje mi się, że to ma dużo większą wartość niż przewijanie i bardzo często po prostu czytanie nagłówków. Kolejna strona, właściwie portal Mastodon. Myślę, że to może być strona, która może zastąpić czy to Twittera, czy Facebooka. Trochę być jak taki portal społecznościowy do kontaktu z innymi ludźmi, do dzielenia się jakimiś sprawami, do poznawania być może nowych osób i to wszystko bez reklam, to wszystko bez sprzedawania naszych danych. Tam są różne instancje na tym Mastodonie. Można na przykład na kolektywa kropka social założyć konto, więc to jest sprawa, którą polecam ludziom, którzy chcieliby mieć coś podobnego do Twittera czy właśnie Facebooka. Kolejna sprawa, PeerTube, PeerTube zamiast YouTube'a. Jeśli chcemy, nazwijmy to wolnościowego YouTube'a, to jest bardzo dobra sprawa. I tutaj od razu powiem, że te rzeczy, które wymieniam, to nie są ani jedyne, ani nie wiem, najlepsze, bo w tym wolnym internecie jest cała masa mało znanych projektów, które można odkrywać.
Zamiast Instagrama PixelFed. Jeśli chcemy założyć bezpiecznego maila, to dla osób zaangażowanych najbardziej polecam RiseUpa, z tym, że sprawa tam jest taka, że trzeba mieć specjalny kod zaproszeniowy. To trochę jest tak, że ten RiseUp jest mailem, który ma dość wysoki próg wejścia i często samo to, ale nie zawsze, samo to, że ktoś już ma maila na RiseUpie, coś tam świadczy, no bo od kogoś musiał ten kod dostać. Z zasady nie rozdaje się go na lewo i na prawo. RiseUp, czyli RiseUp, ma bardzo dużo też innych przydatnych funkcji, jak na przykład edytowalny pad. Jeśli chcemy założyć maila na innej stronie, która jest bezpieczna, polecam Disroot, Disroot. Również forum bezpieczne można tam założyć. Myślę, że warto mieć, jeśli prowadzimy jakąś inicjatywę, współorganizujemy jakąś grupę lub mamy coś ciekawego światu do przekazania, uważam, że warto prowadzić swoją stronę W W W lub wykorzystać coś z już istniejących możliwości, jak na przykład bloga na stronie NoBlogs. NoBlogs. Myślę, że to jest istotne, dlatego że często grupy czy osoby ograniczają się właśnie do tych korpomediów typu wspominany już dzisiaj wielokrotnie Facebook, który opanował polski internet według mnie. Jest to wygodne, ale moim zdaniem jest to bardzo złudne z paru powodów. Po pierwsze, to już jest komercjalizowane i często bez płacenia ciężko nam pokazać się komukolwiek albo komuś poza bardzo małą ilością osób. Po drugie, przysłowiowym jednym guzikiem można skasować naszą aktywność tam całą. A po trzecie, jeśli nasze posty nie będą odpowiadały polityce Facebooka, to po prostu ograniczą naszą widoczność w ten sposób, że będziemy pisać dosłownie do kilku osób. Dlatego polecam zawsze prowadzenie swojej strony W W W. Myślę też, że można to robić równolegle, czyli prowadzić po prostu i Facebooka, jeśli ktoś ma taką chęć, i stronę W W W, robić po prostu kopiuj wklej. Strona W W W zostaje na lata. Odnaleźć coś na takiej stronie można bez większego problemu po wielu latach. Z kolei na tych ogromnych mediach społecznościowych ginie to wszystko w zalewie po prostu masy informacji, botów i innych rzeczy, a dodatkowo ciężko jest to w przyszłości odszukać. Jeśli chodzi o komunikatora, to nie wierzcie temu, co jest napisane, bo ani Messenger, ani WhatsApp, ani inne popularne komunikatory nie są szyfrowane. Jeśli chodzi o szyfrowane komunikatory, to jest ich kilka. Ja powiem dziś o Signalu. Signal jest to komunikator, który polecam wszystkim, tym bardziej, że cały czas się rozwija i myślę, że warto przenieść swoją komunikację z ludźmi właśnie na ten komunikator. I jestem przekonany, że osoby, które będą faktycznie chciały mieć z Wami kontakt inny niż ten na żywo, przejdą za Wami do tego Signala i w taki sposób można gdzieś rozwijać ten komunikator, popularyzować go, popularyzować tę sieć. Signal umożliwia prowadzenie anonimowych rozmów, Signal umożliwia prowadzenie grup, włączenie różnych akcji typu znikające wiadomości.
Ale pamiętajmy, że jeśli coś jest naprawdę tajne, to trzeba to przegadać bez żadnych internetowych czy elektronicznych urządzeń i po prostu się spotkać, najlepiej w dwie osoby. Kiedyś usłyszałem takie powiedzenie, że co wiedzą trzy osoby, wie również świnia. Jeśli chodzi o inne sprawy związane z internetem, to ja przypominam, że wciąż można w łatwy sposób ściągać za darmo materiały, pomimo tego, że różne korporacje walczą z tym nieustannie. Można zmieniać adresy I P w różnych celach, I P. Można w łatwy sposób również pozbywać się reklam na YouTube i tego typu różnych komunikatorach. Naprawdę często wystarczy popytać, naprawdę często wystarczy poszukać, naprawdę istnieje ten wolny internet, w którym można poznać masę ciekawych ludzi i to faktycznie się dzieje i który moim zdaniem warto rozwijać. Dlatego myślę, że internet może być wykorzystywany przez nas jako narzędzie do tego, żeby się komunikować z ludźmi, którzy myślą podobnie jak my w konkretnych sprawach, żeby łączyć siły. Myślę też, że internet stał się narzędziem tego, żeby nas podzielić między sobą. Prywatnie uważam, że media społecznościowe faktycznie są mediami antyspołecznościowymi, że ograniczają ilość znajomych, przyjaźni, a nie ją wzmacniają. Uważam też, że bardzo łatwo jest się pokłócić właśnie przez internet. Sam uknąłem takie powiedzenie, że im mniej internetu, tym lepszy humor. I zachęcam wszystkich do przemyślenia tego. Zachęcam, żeby sprawdzić, ile dziennie spędzamy czasu na internecie, na przykład na telefonie, i pomyśleć, co moglibyśmy w ten czas zrobić. Zachęcam do tego, żeby szukać raczej tego kontaktu na żywo, po przebudzeniu się i przed zaśnięciem przez dwie trzy godziny nie używać telefonu, a korzystać z tego wtedy, kiedy faktycznie może nam to w czymś pomóc, a nie po to, żeby, nazwijmy to, zabijać czas, bo myślę, że to, żebyśmy się nudzili, jest bardzo ważne, a dziś nudzimy się parę sekund, bo natychmiast wyciągamy telefon i nie mamy czasu na przemyślenia, zobaczenie, co się dzieje naokoło, poszukanie tego drugiego człowieka. Myślę, że internet wprowadził bardzo dużo takiej alienacji, izolacji, nie znamy się wzajemnie bardzo często, nawet z sąsiadami czy z ludźmi, z którymi codziennie jeździmy autobusem do pracy na przykład. No i to tyle, więc zachęcam do tego, żeby przemyśleć sobie sprawę internetu, bo prawdopodobnie zostanie z nami do końca życia. Są już osoby, które nie wyobrażają sobie, bo nie znają życia bez internetu. Jest to tak zwana generacja Z. A jednak ten świat istnieje i według wielu, ja się do tej grupy zaliczam, jest dużo ciekawszy bez internetu albo obok, czy poza tym internetem. Jest takie powiedzenie, że rewolucji w internecie nie zobaczysz. Dzięki za wysłuchanie, do zobaczenia za tydzień. Tylko nic nie robienie niczego nie zmienia. Federacja Anarchistyczna Wrocław. Dołącz do nas. w w w kropka wolny wrocław kropka p l.